Witam wszystkich, tu Hikomikos i właśnie dostałem przesyłkę z Anglii, w której mamy co? Zrobię to tak, do góry nogami pokazując. CD. Pokemon World. Najlepiej to na ziemi, chyba najlepiej. Też za nisko. Pokemon World, druga wersja płyty Pokemon. Tutaj na niej znajdują się piosenki takie jak Pokemon World, Pikachu Vacation i Pikachu Vacation Instrumental oraz bonusy w formie teledysku i jeszcze tam chyba wygaszacza ekranu i wielu innych. Tak. Wokół nas Pokemonów świat. Chcę zostać dziś największym mistrzem Pokemon. Nagrody się będę bić, by od innych lepszym być. Chcesz wielkim zostać mistrzem Pokemon, tajemnicę znać wiedzieć wszystko. Chcesz wielkim zostać mistrzem Pokemon, czy odwagi starczy ci? Tak, tak, tak. Chcę poznać dziś ryzyka, smak i odwagę całą swą. I tak dalej, i tak dalej. Polskiej wersji tej płyty nigdy nie mieliśmy, nie doczekaliśmy się. Jedynie co mieliśmy, to premierę telewizyjnej wersji właśnie w czołówce. Tak samo w którymś odcinku z Charizardem walczącym z Poliwraithem pojawiła się również druga zwrotka, użyta w tle była ta piosenka po prostu. Bardzo fajny Pokemon World, kolejna płyta do mojej kolekcji. <clears throat> Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku. Kliknijcie w subskrybuj. To tyle, na razie, cześć.